Hejka, witajcie w kolejnym odcinku DJ Town.
A w dzisiejszym odcinku znowu meblujemy łazienkę.
Łazienkę. Tun, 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 tun.
Tak, łazienka ta jest...
Tun, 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 tun.
Janak, cicho bądź. <laughs> Próbuję coś powiedzieć.
Tun, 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 tun. Dobra. <laughs> Ja już zacząłem.
Okej.
Nie wiem, co zacząłem. Zaczynam szafę. W sumie nie wiem, czy do łazienki to jest dobry pomysł dać szafę, ale jakoś mi tutaj to tak pasowało.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ale to... No działaj dalej, działaj.
Z berczowego drewna sobie zrobimy. W środku też jest berczowe drewno. To znaczy tam, gdzie może. Niestety tutaj tą jedną ściankę jak zniszczymy, to wejdziemy już na przedpokój, a tego nie chcemy.
Nie chcemy.
Ok. A tutaj dajmy sobie na szybko. Kurczę, tu mam. O. Żeby zaświetlić sobie lampy.
No jak ładnie.
Ok, to są redstone'owe lampy. Na to szkło kolorowe, niebieskie. I do środka, żeby dodać troszkę więcej detali. Armor stand. Ok.
Ja stoję i się uśmiecham.
<laughs> To rób tak dalej, dobrze robisz.
Mhm.
<laughs>
Tak gwoli wyjaśnienia, łazienka jest projektowana całkowicie przez Janaka, co próbowałem powiedzieć wcześniej, ale mi się nie udało.
Okej.
Także pewna odmiana od tych moich łazienek, ale nie martwcie się, następną ja projektuję.
No, myślę, że tak będzie. Jak ci się nudzi, możesz dać tam doniczkę do środka. Jakąś głowę od razu, jak ci się chce.
A może mi się nie chce? <laughs>
A to ja muszę poważnie pomyśleć nad twoim uczestnictwem w kolejnym odcinku.
Ty nie bądź taki, ty.
No. Dawaj głowę.
Okej.
<laughs>
Już daję, już daję, tylko sobie wezmę jakąś.
Okej, tam mamy skrzyneczkę sprytnie schowaną.
A propos skrzyneczek, ja dałem taką malutką skrzyneczkę na biżuterię i takie tam.
Mhm. O, pięknie. Dobra, i myślę, że bez doniczki to już przeżyjemy.
Kurde, nie mogę się wznieść.
W sumie doniczka w szafie to... Kto trzyma doniczkę w szafie?
Nie mam pojęcia, chyba ty tylko.
Jeszcze z kwiatkiem.
<laughs> Jeszcze z kwiatkiem. A tak swoją drogą, to mi się coś tutaj nie podoba w tym pomieszczeniu, mianowicie jest strasznie ciemne.
No.
Możemy to jakoś porozświetlać?
Tak ciemno. Dawaj.
Hop.
<laughs> Jak sufit kontynuujemy z poprzedniego tego, z poprzedniego pokoju, z sypialni.
Hop. Tak. Dokładnie tak.
Aha. Będzie w podobnym stylu.
No i myślę, że tyle starczy. Nie trzeba nam tu jakoś Bóg wie ile światła. Przynajmniej w tej części.
Okej, dobra.
Wiesz co, najważniejsza część łazienki. Po co najczęściej idziesz do łazienki, Janak?
Się wysrać.
No właśnie. Więc zrobimy sracz. Nie, a to tamto.
Dawaj. <laughs> Też może Darkuś zrobić, no.
No.
I dawaj kibelek teraz. Bo dalej nie mam się gdzieś wysrać, no.
Dobra, dobra. A, dobra, już. Już, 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 już.
Szybko. Jest.
No. Ty wyglądasz, jakbyś nie srał, tylko sobie walił.
Wcale nie.
<laughs> Zobaczysz na moim nagraniu. Ej, mówię poważnie. Mówię naprawdę bardzo poważnie.
No, a po co tą dźwignię wziąłem? <laughs>
Nie wiem.
Dobra, nieważne, nic nie było, nic nie widzieliście.
Boję się.
Teraz trzeba tylko klapkę od sracza.
Pum. Klapka jest.
Jest, dobra.
Jest. Jest!
Teraz jak już się wysrałem, to chcę sobie upudrować nosek. Co robię?
Lustro!
No nie robię lustro, ale patrzę się w swoje odbicie. Więc dobra, rób te lustro. <laughs>
Co ja znowu mam robić? Co? Ja się zastanowię się nad twoim uczestnictwem, tak dla odmiany.
Dobra.
O.
Hostuję serwer.
Cii.
<laughs> Znaczy, no w połowie hostuję.
Cii. W połowie.
No ale no to ja mam ten. Ja mam konsolkę.
Dobra. Janak ma konsolkę, Janak ma władzę.
Aha.
I przy okazji półeczka, bo dlaczego by i nie?
No, niestety na tej półeczce się nie da nic postawić, ale dla samego wyglądu, dla samej głębi. Why not?
Ja bym sobie jeszcze tutaj zawiesił jakieś ręczniki, żeby wiadomo było, w co ręce wytrzeć, kiedy już wyjdziemy z... Czy tu nie ma kranu? Nikt nie pomyślał o kranie.
A no nie.
No nie.
<laughs> Janak nie pomyślał, no.
A, taki modern. W przyszłości wszystko odbędzie się bez wody.
W sumie to kran, to co to za problem, nie?
A w sumie. Wiesz co, skoro już jesteśmy tutaj przy tym, to ja bym w takim razie wymienił ten blok na...
Mhm.
Czekaj, gdzie mam kwarc? Na o taki. O.
Okej. I tutaj.
No i wygląda fajnie. Jeszcze tylko jakiś kranik.
Mhm.
Ups, wyleciał.
Wypluł kran.
Wyplułem, pluję kranem. O! I ślicznie za pierwszym razem.
Nie w tą stronę.
Wal się. Wal się!
Nie. Kran. <laughs> Dobra. Jeszcze jedno, czego brakuje, to prysznicu. Tym razem pomyślałem, że prysznic zrobię w takiej kabinie większej. To będzie ze szkła.
W takiej kabinie. Działaj.
I tu brakuje po pierwsze światła, którego to jest jedyny blok chyba, którego sobie nie wziąłem.
Ma pierwsze światła. Proszę cię bardzo.
Znaczy, czekaj, coś mi się tu nie zgadza.
Ale tu też jest światełko, więc...
Tak. W ten sposób.
O! Ale tam też było światło, więc...
No, też było. <laughs> Zauważyłeś tamte, a nie wiedziałeś tego?
Widziałem, ale nie patrzyłem. W tej chwili.
Aha, okej. Dobra.
Dobra.
Tam nie mam zupełnie pojęcia, czemu dałem tam piston, ale po prostu dobrze wyglądało. Musisz shift nacisnąć.
Moment. No.
<laughs> Możesz shift i spację jednocześnie, to w locie tam.
Czekaj. A! Ej, o właśnie, dzięki. <laughs>
Tak, i z tego miała na początkowo lecieć woda, ale potem postawiłem kran i...
Ale...
No właściwie nie wiem, po co jest ten piston. Daję troszkę głębi, no.
Tak, daję głębi.
Nie mam pojęcia, zupełnie. Po co ja to...
A tutaj przy okazji mamy już odpływ, który został uwzględniony przy projekcie architektonicznym.
Aha. To wystarczy postawić tam parę śniegu.
Bardzo fajny. Śnieg.
Tak, nie całą kratkę.
Niecałą, żeby był odpływ i wygląda to naprawdę bardzo sympatycznie.
Mhm.
Okej.
I...
Ale wiesz co? Mało zieleni.
Tak, jak zawsze.
Mało zieleni. Jak zawsze.
<clears throat> No. Więc od razu usuwam wszystko, co mam w ekwipunku i krzuczki.
Krzaczki. Krzaczki. O!
O, wystarczy tylko obok tego kaktusa ten blok postawić i też się zupdate'uje, już będziesz widział.
Krzaczki. O, jak fajnie. A skoro już tutaj w zasadzie nie mamy więcej do zrobienia, może tylko jakiś dywanik by Janak zrobił, żeby nie chodzić boso po betonowej podłodze.
No i ty myślisz, że ja już o krzaczkach skończyłem gadać?
O, no dobra.
<laughs> W ogóle ręcznik tu zawisł, nie zauważyłeś?
Tych krzaczków nie już. Zauważyłem, tylko nie komentowałem na głos.
Aha, okej.
Kurde, mam problem z tą spacją, nie chcę się naciskać.
Dobra, i jeszcze jakiś dywanik mówisz, to...
Tak, jakiś dywanik. Coś by się do tego pytało.
Myślę, że taki sam jak jest w sypialni, myślę, że będzie odpowiadał, że dla przełamania koloru.
Albo jak klapa. Są takie dywaniki na klapie. I ten chyba, u nas chyba taki jest.
Co?
No, klapa od kibla. Dywanik na klapie od kibla.
Aha.
To wymień sobie, może, albo możesz czerwoną zrobić klapę od kibla. Może być. Czemu nie?
Nie, to nie, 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 czekaj.
Nie, <laughs> nie wygląda to dobrze.
<laughs> Tak. A to nie jest w ogóle ta wełna.
<laughs>
Lol.
Ten moment, kiedy robisz z gliny utwardzonej dywan. No okej.
Mhm.
W Afryce tak robią, wiesz?
No.
No, okej. Tu wszystko już niby mamy, ale jeszcze coś mi brakuje, jakichś takich szczegółów.
Mamy. Głów.
Głow. Więc wywalam wszystko z ekwipunku.
Łbów.
Tak.
I co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny papier toaletowy, gąbecka, gąbecka oczywiście,
Oczywiście. Jakże inaczej?
kostka Rubika, bo co byśmy innego robili na kiblu.
O, oczywiście.
Radyjko!
Pewnie.
Pewnie.
A to w sumie powiem ci, że można by tu troszkę zmodyfikować.
O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I tutaj gąbeczka.
I dawaj. I radio możesz też dać.
O, radyjko też mogę. Pią.
Pięknie.
Ale radyjko mogę też wstawić też tutaj, czego nie zawaham się zrobić. Pią.
W sumie to chyba lepiej by tu, a nie... Tu nie bardzo, tu już się wrąbię w kuchnię.
Mhm.
Dobra. To niech zostanie jak jest.
Tutaj w sumie można by był głośnik od radia, który jest tam, ale w sumie. W sumie dlaczego nie? Jeżeli ktoś do strania już słucha innej muzyki niż kiedyś się kąpie, no to jak najbardziej ma taką teraz możliwość. Tak?
Aha.
Janak, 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 bo ty się coś dziwnie wkopujesz.
Co? No bo musiałem wymienić za tym, jak już zrobiłem tak.
No w sumie wygląda to ładnie przynajmniej.
No, pięknie.
Dobra, i teraz najważniejsza rzecz, kostka Rubika. Tadam!
I papier toaletowy też by się przydał.
I papier toaletowy. No lepiej bez tego nie wchodzić do kibla.
No, zdarza się czasem.
Czasami się zdarza, niestety. I wiesz, co ja bym jeszcze dodał?
Aha. Nie.
Ja bym dodał jeszcze jakiś obraz tutaj. Ja wiem, że to kibel i kto wiesza obrazy w kiblu, ale ja tak przynajmniej mam, że...
A. Czemu by się nie zainspirować podczas srania?
No właśnie. Przynajmniej o tutaj taka jakaś abstrakcja by się przydała. A! Nie chcę lecieć. Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
No miałeś już było. Kurczę. O! <laughs> Nareszcie. No było! No kurde, było piękne.
Mi chodzi o inną abstrakcję. Taką bardziej w stylu.
Nie, no.
O! Ślicznie.
No, dobra, niech będzie.
Niech będzie. Ej, co?
Okej.
Ładna jest.
No, niech będzie, mówię. Mhm.
Nie docenia sztuki.
Dobra. Tu myślę, nie, tutaj już nie będę nic kombinował. Więc to by było chyba na tyle w tym odcinku.
Także trzymajcie się.
No i cześć.
Cześć.